Rozdział dziewiąty. AIDS. Odliczanie. Niestety, ma pani AIDS. Krótkie i rzeczowe zdanie wypowiedziane przez lekarza wprawiło Lucię w osłupienie. Była cenioną prawniczką, kulturalną i inteligentną kobietą, przyzwyczajoną już do rozwiązywania poważnych życiowych problemów. Jednak pod wpływem tej informacji straciła panowanie nad sobą i wybiegła z gabinetu lekarza jak oparzona. Mogła domyślać się wszystkiego, tylko nie tego. Była wierną i uczciwą żoną, a jako adwokat pomagała ludziom. Dlaczego spotkało ją takie nieszczęście? Biegła tak długo, aż znalazła się na brzegu oceanu. Gdy była małą dziewczynką, lubiła spacerować po plaży boso, czując piasek pod stopami. Teraz nawet to nie było w stanie jej uspokoić. To niemożliwe! Krzyczała. Nie chciała płakać, ale jej serce wzbierało jak wulkan gotowy wybuchnąć, a myśli wirowały jak trąba powietrzna, więc łzy same napłynęły jej do oczu i spłynęły po policzkach. To niemożliwe! Krzyknęła znowu. Szum fal zabrał jej krzyk w głębi oceanu. Mewy unosiły się w powietrzu jak anioły śmierci, gotowe pożreć jej ciało. Tak się czuła, jakby była już martwa. Chodziła po plaży i płakała. Czuła, że umiera, a winę za to wszystko ponosił nie kto inny jak jej mąż. Do głowy przyszedł jej straszliwy pomysł. Gdyby rzuciła się z klifu, mogłaby natychmiast zakończyć ten dramat. I tak była skazana na śmierć. Odsunęła od siebie tę myśl i pobiegła pamięcią w przeszłość. Przypomniała sobie, jak stała na balkonie swojego rodzinnego domu i z ożywieniem wołała do młodego mężczyzny stojącego na dole słowami wiersza, którego nauczyła się w dzieciństwie. Odejdź spod mego okna, szalony młodzieńcze. Matka ma nie cierpi cię, podobnie jak ja. Na to Ricky odpowiedział jej słowami tego samego wiersza. Jutro rano zbudzisz się, płacząc za tym, który nie został twym mężem, chłopcem lub kochankiem, ale miłował cię najwięcej i to się tylko liczy.
Ich narzeczeństwo było burzliwe. Jej rodzice nigdy nie zaakceptowali Rickiego i mieli wszelkie powody ku temu, by sprzeciwiać się związkowi ich córki z nim. Długowłosy młodzian z tatuażami na ramionach nie miał ambicji i trawił swą młodość w barach. Jednak upór Rickiego zwyciężył. Nikt nie był w stanie odwieść Lucii od poślubienia go. Rzuciła się w wir pomimo rad i ostrzeżeń rodziców, krewnych i przyjaciół. Pierwsze tygodnie małżeństwa były wspaniałe, ale miesiąc miodowy szybko się skończył. Gdy młoda para wróciła do rzeczywistości codziennego życia, oczy zaczęły im się otwierać na dzielące ich różnice. Lucia rozwijała się zawodowo jako prawniczka w dużej międzynarodowej firmie. Ricky nie miał celu w życiu. Swoje porażki usprawiedliwiał słowem przeznaczenie i godzinami przesiadywał w barach, twierdząc, że w ten sposób szuka pracy. Nie dawał ani grosza na utrzymanie domu i pił, gdy tylko miał pieniądze. Lucia podejrzewała, że Ricky sięga także po narkotyki. Większość kobiet miałaby dość powodów, by zerwać taki bezsensowny związek. Lucia chciała być lepsza. Miała głębokie religijne przekonania i wierzyła, że małżeństwo jest związkiem na całe życie. Była gotowa znosić konsekwencje swojego błędu po kres swoich dni. Lucia siedziała na skale, wsłuchując się w huk fal i przypominając sobie sceny ze swego życia z Rickim. W jej sercu wzbierał gniew. To, co ją spotkało z jego strony, było rażącą niesprawiedliwością. Jeśli chciał żyć bezmyślnie i umrzeć wskutek swojego nierozsądnego postępowania, to jego sprawa. Niech ponosi konsekwencje. Ale nie miał prawa jej zarazić. Patrząc w morze, znowu zaczęła płakać. Kilka godzin później wróciła do domu. Postanowiła definitywnie zakończyć chory związek, w wyniku którego została zarażona nieuleczalną chorobą. Ricky siedział w salonie i czekał na nią. Gdy weszła, zobaczył wściekłość w jej oczach. Przeraził się. Nigdy wcześniej nie widział u niej takiego wyrazu twarzy. Ricky od miesięcy wiedział, że jest chory. Dlatego nalegał, by Lucia poszła do lekarza. Jej opóźniający się powrót uświadomił mu, że dowiedziała się, iż także jest zarażona. Z płaczem rzucił się do jej kolan. Przebacz mi, zniszczyłem ci życie. Przebacz mi.
To była kropla, która przelała czarę. Czy on sądził, że jeśli poprosi o przebaczenie, wszystko wróci do normy? Lucia zagotowała się z odrazy i nienawiści. Wywiązała się straszliwa awantura. Im więcej Ricky płakał i błagał o wybaczenie, tym większą czuła do niego nienawiść. Leżyła go najgorszymi słowami, jakie przychodziły jej do głowy, jakby chciała wraz z nimi wyrzucić z siebie przeklętego wirusa, który zakaził jej organizm. Nagle zupełnie straciła panowanie nad sobą. Pobiegła do sypialni, chwyciła pistolet, który trzymała w szafce nocnej i wystrzelała w Rickiego wszystkie naboje. Potem wyszła z domu i błąkała się bez celu po ulicach przez całą noc. O świcie znowu siedziała na skale nad brzegiem oceanu. Tam aresztowała ją policja. Kolejne miesiące były dla niej bolesne. Pogarszający się stan zdrowia Lucii był tylko jednym z wielu problemów, które piętrzyły się przed nią jak góry. Dochodzenie i śledztwo wyczerpały ją emocjonalnie. Nocami śniły jej się straszliwe koszmary. Przytłaczał ją ciężar poczucia winy. Wskutek tego nie miała siły bronić się przed chorobami, które atakowały jej organizm w wyniku osłabienia odporności. W takich okolicznościach do Lucii dotarło Słowo Boże i poruszyło jej serce. Jej pierwszy kontakt z Biblią miał miejsce w więzieniu. Wczesnym rankiem usłyszała w radiu ewangelistę mówiącego o Marii Magdalenie. Gdy Marię Magdalenę przyłapano na cudzołóstwie, religijni ludzie przywlekli ją na dziedziniec świątyni, by ją tam ukamienować za grzech. Z ludzkiego punktu widzenia nie było już dla niej ratunku. Była skazana. Ale sytuacje beznadziejne dla człowieka są dla Boga okazją do działania. Spokojny i opanowany Jezus odprawił jej oskarżycieli z niczym. Potem spojrzał na nią z miłością i powiedział, że jej nie potępia. Idź i odtąd już nie grzesz. Ewangelia Jana, rozdział ósmy. Te słowa wyrwały Lucię z odrętwienia. Następnego dnia poprosiła o Biblię i zaczęła ją czytać. Gdy została zwolniona z aresztu za kaucją, nie przestała czytać świętej księgi. Pewnego dnia Lucia poznała Ricarda. Znał dobrze Pismo Święte i zaoferował jej pomoc w studiowaniu Słowa Bożego. Dzień po dniu kobieta skazana na śmierć odkrywała nadzwyczajne prawdy.
Zbliżał się czerwiec i wkrótce miał rozpocząć się proces Lucii. Prokurator okręgowy oświadczył, iż będzie się domagał najwyższego wymiaru kary. Jej obrońca starał się łagodzić jej obawy. Sędzia weźmie pod uwagę fakt, iż popełniłaś zabójstwo w stanie silnego wzburzenia usprawiedliwionego okolicznościami. Jednak Lucia martwiła się z każdą chwilą coraz bardziej. Przyszłość wydawała się jej beznadziejna. Nawet jeśli zostanie uniewinniona na procesie, to i tak jej dni były policzone, bo nie było lekarstwa na jej chorobę. Któregoś popołudnia, gdy Lucia studiowała Biblię z Ricardem, zaczęli rozmawiać o procesie, który miał rozpocząć się za kilka dni. Czy wiesz, że Pismo Święte mówi także o sądzie? Zapytał Ricardo. Tak, wiem, odpowiedziała. Wiem, że staniemy przed sądem ostatecznym i to mnie przeraża, gdyż dopuściłam się strasznej rzeczy. Ale nie musisz się bać, pocieszył ją Ricardo. Jezus jest twoim obrońcą, a On nigdy nie przegrywa. Jednak nie mam na myśli sądu ostatecznego, który nastąpi, gdy Chrystus przyjdzie powtórnie. Wtedy odbędzie się tylko wykonanie wyroku na tych, którzy zostaną uznani za winnych. Wtedy też wszyscy usprawiedliwieni otrzymają życie wieczne, ale ci, którzy odrzucili Zbawiciela, zginą na wieki. Jednak zanim nastąpi wykonanie wyroku, musi odbyć się sąd, który starannie zbada każdy przypadek, jeden po drugim. Czy to znaczy, że przed powtórnym przyjściem Pana odbędzie się proces sądowy? Właśnie tak. W drugim liście do Koryntian w rozdziale piątym czytamy: Wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za swoje uczynki, dokonane w ciele, dobre czy złe. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty. Skoro chodzi tu o nasze wieczne przeznaczenie, dobrze byłoby wiedzieć, kiedy ten sąd nastąpi, powiedziała Lucia. Bóg objawił datę rozpoczęcia tego sądu, ale niewielu ludzi o tym wie, odpowiedział Ricardo. Data jest podana w Piśmie Świętym, ale żeby to zrozumieć, trzeba z pokorą studiować biblijne proroctwa. Wyjaśnisz mi to? Oczywiście. Zacznę od tego, co napisano w czternastym rozdziale Apokalipsy Jana, ostatniej księdze Biblii. Widziałem innego anioła lecącego przez środek nieba, który miał Ewangelię wieczną, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi i wszystkim narodom i plemionom i językom i ludom, który mówił donośnym głosem: bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, gdyż nadeszła godzina sądu Jego. Księga Apokalipsy, rozdział czternasty. Nadeszła godzina sądu? Tak, nadeszła.
Czy to znaczy, że ten sąd trwa teraz? Właśnie. Skąd o tym wiesz? Ten werset, który przeczytałem, pochodzi z Apokalipsy Jana, ostatniej księgi Biblii. Aby zrozumieć Apokalipsę Jana, musimy ją czytać w świetle proroctw starotestamentowych. Aby wiedzieć, kiedy rozpoczął się sąd, musimy sięgnąć do historii Izraela, starotestamentowego ludu Bożego. Czy Izraelici mają coś wspólnego z tym sądem? Zapytała Lucia. Izraelici mieli ustanowione przez Boga święto zwane Dniem Pojednania, lub inaczej Dzień Przebłagania, czy też Sądny Dzień. Żydzi obchodzą je do dziś i nazywają Jom Kippur, co dosłownie znaczy Dzień Zakrycia. Słowo zakrycie zawiera znaczenie przebaczenia, ułaskawienia. W dniu pojednania Izraelici mieli odnowić swoje poświęcenie dla Boga i potwierdzić skruchę, aby otrzymać przebaczenie i oczyszczenie. Księga Kapłańska, rozdział szesnasty, mówi tak. W tym dniu bowiem zostanie dokonane przebłaganie za was, aby was oczyścić. Od wszystkich waszych grzechów będziecie oczyszczeni przed Panem. I widzisz, w tym dniu najwyższy kapłan krwią ofiarnego zwierzęcia dokonywał oczyszczenia świątyni. A w Nowym Testamencie czytamy: jest więc rzeczą konieczną, aby odbicia rzeczy niebieskich były oczyszczane tymi sposobami, same zaś rzeczy niebieskie, lepszymi ofiarami aniżeli te. Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty. Jeśli uważnie przeczytasz te wersety, dojdziesz do wniosku, że w niebie znajduje się prawdziwa świątynia. Izraelska świątynia na ziemi była jedynie miniaturowym schematem tej niebiańskiej. To zaskakujące. Nigdy nie przyszło mi do głowy, że w niebie jest jakaś świątynia, powiedziała zaintrygowana Lucia. Wielu ludzi jest tym zaskoczonych, ale Słowo Boże mówi wyraźnie, że w niebie znajduje się świątynia. Teraz rozważ to, Lucio. Skoro dzień oczyszczenia świątyni izraelskiej był dniem sądu dla Izraelitów, to czy nie jest sensowne, iż dzień oczyszczenia niebiańskiej świątyni jest dniem sądu dla całej ludzkości? A czy Biblia mówi coś o oczyszczeniu niebiańskiej świątyni? Owszem, tak, odpowiedział Ricardo. No i oczywiście data rozpoczęcia oczyszczenia świątyni w niebie jest datą rozpoczęcia sądu nad ludzkością. A gdzie jest podana ta data? Przeczytaj mi, chcę to wiedzieć. Ricardo otworzył ósmy rozdział Księgi Daniela i przeczytał werset. I rzekł mu, aż do wieczora i do poranku dni dwa tysiące trzysta, a będzie oczyszczona świątynia. Chwileczkę, powiedziała Lucia. Skąd wiesz, że ten wers dotyczy niebiańskiej świątyni?
To proste. Izraelska świątynia była oczyszczana co roku. Jednak ten wers mówi o jedynym w swoim rodzaju oczyszczeniu. O tym samym jest mowa w liście do Hebrajczyków. Posłuchaj. Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawić teraz za nami przed obliczem Boga. I nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata, ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty. No dobrze, przyznała Lucia. Rozumiem, że jest tu mowa o jedynym oczyszczeniu i niewątpliwie odnosi się to do niebiańskiej świątyni. Wróćmy zatem do proroctwa Daniela. Czytamy tam, że po dwóch tysiącach trzystu proroczych dniach świątynia zostanie oczyszczona. Jeśli znajdziemy datę wyznaczoną przez koniec tego okresu, będziemy wiedzieli, kiedy świątynia miała zostać oczyszczona, czyli kiedy rozpoczął się sąd nad ludzkością. To fascynujące, rzekła Lucia. Czy możesz mi powiedzieć coś więcej o tym proroctwie? Księga Liczb, czternasty rozdział i trzydziesty czwarty wers i Księga Ezechiela, rozdział czwarty, wers od czwartego po szósty, wskazują, że w symbolicznych proroctwach Biblii dzień reprezentuje rzeczywisty rok, powiedział Ricardo. Innymi słowy, dwa tysiące trzysta proroczych dni to dwa tysiące trzysta rzeczywistych lat. Aby dowiedzieć się, kiedy skończył się ten okres, musimy wiedzieć, kiedy się zaczął. To proroctwo zostało dane prorokowi Danielowi z następującą wskazówką. Widzenie o wieczorach i porankach, jak powiedziano, jest prawdą, ale ty zapieczętuj to widzenie, bo spełni się po wielu dniach. Księga Daniela, rozdział ósmy. Daniel napisał, że gdy otrzymał tę wizję i ostrzeżenie, zemdlał i chorował przez kilka dni i był zaniepokojony widzeniem i nie rozumiał go. W następnym rozdziale Księgi Daniela czytamy, że prorok modlił się do Boga w związku z proroctwem z ósmego rozdziału tej księgi. Daniel powiada, że w wyniku tej modlitwy anioł Gabriel został przysłany do niego i powiedział mu: Gdy zaś zacząłeś zanosić błaganie, wyszło słowo, a ja przyszedłem, aby ci je oznajmić, bo jesteś bardzo miły. Uważaj więc na słowo i zrozum widzenia. Siedemdziesiąt tygodni wyznaczono twojemu ludowi i twojemu miastu świętemu, aż dopełni się zbrodnia. Przypieczętowany będzie grzech i zmazana wina, i przywrócona będzie wieczna sprawiedliwość. I potwierdzi się widzenie i prorok, i najświętsze będzie namaszczone. Przeto wiedz i zrozum. Odkąd objawiło się słowo o ponownej odbudowie Jeruzalemu, aż do pomazańca księcia jest siedem tygodni.
W ciągu sześćdziesięciu dwóch tygodni znowu będzie odbudowane z rynkiem i rowami miejskimi, a będą to ciężkie czasy. A po sześćdziesięciu dwóch tygodniach pomazaniec będzie zabity i nie będzie go. Lud księcia, który wkroczy, zniszczy miasto i świątynię, potem nadejdzie jego koniec w powodzi i aż do końca będzie wojna i postanowione spustoszenie. I zawrze ścisłe przymierze z wieloma na jeden tydzień. W połowie tygodnia zniesie ofiary krwawe i z pokarmów. Księga Daniela, rozdział dziewiąty. Szczerze mówiąc, nie rozumiem ani słowa z tego, co przeczytałeś. Nie martw się, wszystko ci wyjaśnię, odpowiedział Ricardo. Wersety, które przed chwilą przeczytałem, zawierają wszystkie informacje potrzebne do zrozumienia tego proroctwa. Oto cztery najważniejsze punkty. Po pierwsze, według tego, co przeczytaliśmy, proroczy okres dwóch tysięcy trzystu lat rozpoczął się, gdy wydano rozkaz dotyczący ponownej odbudowy Jeruzalemu. Historyczne zapisy świadczą, że król perski Artakserkses wydał taki rozkaz w czterysta pięćdziesiątym siódmym roku przed naszą erą. Właśnie wtedy rozpoczął się ten proroczy okres. Po drugie, proroctwo mówi, że od czterysta pięćdziesiątego siódmego roku przed naszą erą do pomazańca księcia upłynie siedem tygodni i sześćdziesiąt dwa tygodnie. W sumie to jest sześćdziesiąt dziewięć proroczych tygodni, czyli czterysta osiemdziesiąt trzy rzeczywiste lata. Słowo przetłumaczone jako pomazaniec dosłownie znaczy namaszczony i odnosi się do Mesjasza, Jezusa, który został namaszczony przez Ducha Świętego przy chrzcie. Jeśli zaczniemy liczyć od czterysta pięćdziesiątego siódmego roku przed naszą erą i dodamy do tej daty czterysta osiemdziesiąt trzy lata, dojdziemy do dwudziestego siódmego roku naszej ery. Roku, w którym zgodnie z zapisami historycznymi Chrystus został ochrzczony. Możesz to sprawdzić w Ewangelii Łukasza, rozdział trzeci i tam odpowiednie wersety. Czy widzisz, jak dokładnie wypełniło się to proroctwo? Tak, to niesamowite. Mów dalej, odpowiedziała Lucia. Dobrze, więc do rzeczy. Po trzecie, proroctwo podkreśla szczególnie ostatni, siedemdziesiąty tydzień, to znaczy lata dwadzieścia siedem po trzydzieści cztery naszej ery. Od chrztu Jezusa do ukamienowania Szczepana, gdy na szerszą skalę zaczęto głosić Ewangelię poganom. Wtedy to dobiegł końca okres próby wyznaczony narodowi żydowskiemu. Anioł wyjaśniający Danielowi to proroctwo powiedział: siedemdziesiąt tygodni wyznaczono twojemu ludowi. To także zdumiewające, powiedziała Lucia. Ricardo uśmiechnął się i powiedział: to jeszcze nie wszystko. Po czwarte, proroctwo stwierdza, że w połowie ostatniego tygodnia, a więc w trzydziestym pierwszym roku naszej ery, pomazaniec książę zniesie ofiary krwawe i z pokarmów. Ta część proroctwa wypełniła się, gdy Chrystus został ukrzyżowany.
Wraz z jego śmiercią symboliczne ofiary składane przez Izraelitów wypełniły swoją funkcję i przestały być potrzebne. Historia potwierdza, że ukrzyżowanie Jezusa przypadło właśnie w środku tego ostatniego siedmioletniego okresu. To proroctwo wypełniło się w każdym szczególe, powiedziała Lucia. To prawda. Aż dotąd wszystko wypełniło się tak, jak zostało przepowiedziane. Zdumiewające jest to, że Daniel otrzymał to proroctwo niemal sześć wieków przed narodzeniem Chrystusa, a mimo to wypełniło się ono tak dokładnie. A co z okresem dwóch tysięcy trzystu lat? Dokąd ten okres sięga? Kiedy się wypełnił? Teraz uważaj. Gdy dodamy resztę z dwóch tysięcy trzystu lat, pozostałą po odjęciu owych czterystu dziewięćdziesięciu lat, wówczas okazuje się, że ten bardzo długi okres dwóch tysięcy trzystu lat kończy się w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku naszej ery. To znaczy, że według proroctwa oczyszczenie niebiańskiej świątyni miało się rozpocząć w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku. Wtedy to miał rozpocząć się wielki sąd nad ludzkością. To brzmi bardzo przekonująco i poważnie. Ludzie powinni się o tym dowiedzieć, powiedziała Lucia. Masz rację, przyznał Ricardo. Nie mówimy o czymś, co ma dopiero nastąpić. Według biblijnego proroctwa proces określania przeznaczenia ludzkości trwa od tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. To dlatego anioł w Apokalipsie Jana ogłasza, że nadeszła godzina sądu Bożego. Właśnie tak. Zwróć uwagę, że ten anioł leci, co oznacza prędkość. To przesłanie jest pilne i doniosłe. Nie ma czasu do stracenia. Zauważ też, że przesłanie jest przekazywane donośnym głosem. Nie wolno go ignorować. Musi ono zostać przekazane całemu światu, aby wszyscy ludzie mogli z niego skorzystać. Zawsze myślałam, że sąd Boży to coś, co wiąże się z plagami i katastrofami, które nastąpią przed powtórnym przyjściem Jezusa, powiedziała Lucia. Wielu ludzi tak właśnie myśli, odpowiedział Ricardo. Owszem, Biblia zapowiada plagi ostateczne. Jednak są one jedynie jednym z wyników sądu. Są częścią wyroku, kary. Nie są one jednak istotą sądu pańskiego. Sąd Boży to proces, w którym sprawa każdego człowieka rozpatrywana jest jako indywidualny przypadek. W tym procesie uczestniczą sędzia, obrońca, prokurator, świadkowie i rozpatrywane są dowody. Posłuchaj, jak prorok Daniel opisał scenę sądu Bożego.
Postawiono trony i usiadł sędziwy. Jego szata była biała jak śnieg, a włosy na głowie czyste jak wełna. Jego tron jak płomienie ognista, jego koła jak ogień płonący. Ognista rzeka wypływała i wychodziła sprzed niego. Tysiąc tysięcy służyło mu, a dziesięć tysięcy razy dziesięć tysięcy stało przed nim. Zasiadł sąd i otworzono księgi. Księga Daniela, rozdział siódmy. W sercu Lucii mieszały się sprzeczne odczucia. Smutek, szczęście, zaskoczenie, fascynacja, zdziwienie i lęk, który przyćmiewał radość z poznanej prawdy. Spędziła z Ricardem dwie godziny na studiowaniu proroctw o sądzie. W tym czasie, zagłębiając się we wspaniałe prawdy Biblii i ucząc się ich, zapomniała o swoim życiowym dramacie. Czekał ją sąd na tej ziemi. Przed ludzkim sądem miała zdać sprawę ze zbrodni, którą popełniła. Ricardo zauważył jej smutek. Posłuchaj tej obietnicy. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. A jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. Pierwszy list Jana, rozdział drugi. Dziękuję ci, powiedziała Lucia, usiłując powstrzymać łzy. Lucio, Jezus jest twoim obrońcą, powiedział Ricardo. Czy wierzysz w to? Czy chcesz mu powierzyć swój los? U Boga wszystko jest możliwe. Nie musisz się obawiać ludzi. Skoro Chrystus jest po twojej stronie, to czego miałabyś się bać? Klęknęli razem i modlili się. Gdy Ricardo się modlił, Lucia czuła, jakby niewidzialna ręka dotknęła jej głowy i jakieś ciepło rozlało się po jej ciele. Potem odczuła spokój i przebaczenie. Podczas pierwszego procesu Lucii została ona skazana na kilka lat pozbawienia wolności. Jej adwokat wniósł apelację od wyroku. Czekając na rozprawę, została zwolniona z aresztu. Zamiast do sądu trafiła do szpitala. Zwykłe przeziębienie przeszło w zapalenie płuc. Przyjaciele i bliscy odwiedzali ją, by dodawać jej otuchy, ale jej serce było tak pełne pokoju, że to ona ich pocieszała. Co się z tobą stało? Zapytała przyjaciółka, gdy zastała ją w tak optymistycznym usposobieniu. Poznałam Jezusa, powiedziała Lucia i uśmiechnęła się radośnie. Z dnia na dzień Lucia gasła w oczach. Pokochała niewłaściwego człowieka i działając w afekcie popełniła zbrodnię, która została wpisana w historię jej życia. Jednak ważniejsze jest to, że ostatnią kartę tej historii Lucia zapisała skruchą, wyznaniem grzechów i ich przebaczeniem. Zanim straciła przytomność, powiedziała pastorowi: Widzę Boga siedzącego na tronie. Aniołowie w świetlistych szatach usługują Mu. Księga jest otwarta, a Jezus swoją krwią pisze. Lucia, moja kochana córka, została uniewinniona. Mam takie marzenie. W tym marzeniu idę ulicą Nowego Jeruzalem. Jestem oszołomiony i olśniony. Moje serce wzbiera wdzięcznością dla Boga. Nie zasłużyłem na to, by tu być. Jestem tu tylko dzięki łasce Chrystusa. Nigdy nie znajdę właściwych słów, by dostatecznie wyrazić Mu moją miłość i wdzięczność. Nagle podchodzi do mnie kobieta w białej szacie z wieńcem zwycięstwa na głowie. Jej oczy jaśnieją światłem odkupienia. Wita się ze mną i mówi: dziękuję ci, że tamtego poranka w celi więziennej opowiedziałeś mi przez radio o Jezusie. Nie znam jej osobiście, nigdy wcześniej jej nie widziałem. Przedstawia się. Tak, to ona. Kolejne zwycięstwo Bożej miłości. To Lucia.